Dziś wyjątkowy dzień, Dzień Babci. Z tej okazji udaliśmy się do przedszkoli z terenu miasta. Dzieci z przedszkola numer cztery w Ciężkowicach składają życzenia dla swoich babci i dziadków. Wierszyki prezentują Nikola, Maja, Sebastian i dwie Emilki.
U dziadziusia na kolana czy się wielka siedzę sobie jak na tronie złotej koronie. Dziadziuś bajki opowiada i cukierki zawsze ma.
Moja babcia i dziadek są jak z mojej bajki. Babcia to śliczna królewna w sukni z lekkiej pianki, w różowe koronki i falbanki. A dziadek to dzielny rycerz, co ma srebrną zbroję i miecz i czarnego rumaka. Wiem, że to tylko marzenia i piękne sny moje. Dzisiaj dam je w prezencie babci i dziadkowi, bo kocham ich oboje.
Dziadek z babcią mają święto, więc im wszyscy zaśpiewam. Niech nam żyją, niech nam żyją nasi goście ukochani. Nowoczesna babcia nie założy kapcia, woli getry od spódnicy. Jak zje ciastko, zaraz ćwiczy. Zamiast kremu z czekoladą jabłka i sałatę zjada. Kiedy proszę zebrać lalę, babcia mówi po serialu. Babcia, tak jak dobra wróżka, zawsze uśmiech ma na twarzy. Najpiękniejsze czyta bajki, pyszne naleśniki smaży. Z dziadkiem mogę majsterkować albo wybrać się na grzyby. O kosmosie mi opowie i nauczy łowić ryby. Dziś piosenkę dla was mam i całusa chętnie dam. Z wami słodko mija czas, babciu, dziadku, kocham was.